Dzień dobry Państwu. Spotykamy się dzisiaj, aby porozmawiać sobie o kosztach w firmie transportowej. Te koszty kształtują się dosyć różne w różnych firmach. My chcemy Państwu pokazać na przykładzie naszego kalkulatora, jak te koszty liczyć. Oczywiście nie zawieramy w tym kalkulatorze wszystkich rzeczy, zawieramy tylko te podstawowe. Państwo powinniście sobie te koszty pozostałe dopisać. Wy najlepiej będziecie wiedzieli, co dopisać. Dlaczego chcemy się tym zająć? Dlatego, że z doświadczenia wiemy, iż wiele firm transportowych tych kosztów nie umie liczyć. Na przykład możemy wziąć dosyć intratną trasę do Litwy. I co wtedy się dzieje? Wydaje nam się, że pojechaliśmy za bardzo dobre pieniądze. Niestety wracamy na pusto i cała ta trasa wzięła w łeb. Jak uniknąć tego? Czy najlepiej przeliczyć koszty w ujęciu miesięcznym. Wtedy będziemy wiedzieli, co nam wchodzi, co nam nie wchodzi w koszty, ile zarobiliśmy na danym transporcie. Może się okazać, że jeździliśmy cały miesiąc i nic z tego nie wynikło. Może się okazać, że dołożyliśmy do interesu, zrobiliśmy wszystkim innym przysługę, tylko nie sobie. Jak to robić? Najlepiej przez kalkulator. W naszym kalkulatorze mamy następujące elementy, które są głównymi kosztami w firmie transportowej. Paliwo, wiatol, podatek drogowy, OCP, czyli ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej przewoźnika, OC plus AC, amortyzacja, nie mylić z amortyzatorami, wynagrodzenie, ZUS, koszty pracodawcy, ZUS, koszty pracownika, podatek dochodowy pracownika, diety, telefony, materiały eksploatacyjne, opony i różne inne. Puste przejazdy. Także to wszystko możecie Państwo sobie sprawdzić na naszym kalkulatorze, który załączamy poniżej. Po co nam ten kalkulator? Kalkulator jest nam potrzebny do tego, żeby wyliczyć naszą stawkę, ile musimy wziąć za przejechany kilometr. Do czego to nam potrzebne? Ponieważ generalnie w transporcie operuje się ceną za fracht. Ale my musimy to sobie przeliczyć na kilometry, bo skąd wiemy, czy 1000 euro to jest dobry fracht do Berlina, czy nie, czy do jakiejś innej miejscowości. Musimy po prostu wiedzieć, ile jest kilometrów, musimy szybko w pamięci sobie przeliczyć, że nasza stawka za kilometr wynosi tyle i tyle. I dopiero wtedy możemy podjąć decyzję, czy dzisiaj bierzemy ten ładunek, czy nie, czy dopłacamy do niego i przejadamy firmę, czy Jedziemy normalnie. Oczywiście są różne zależności, bo jeżeli to jest piątek przed świętami, no to wtedy te ceny frachtów są dużo niższe i musimy się decydować, czy chcemy po prostu ściągnąć kierowcę na święta, czy nie. Też takie sytuacje się zdarzają, ale to są już tylko wyjątki i oby to były wyjątki, a nie codzienność waszej pracy. Jak kalkulować? To wszystko powiedzieliśmy, macie Państwo na kalkulatorze, natomiast musicie patrzeć, ponieważ często zleceniodawcy mówią Wam, a to jest tylko doładunek. No ale co to znaczy doładunek? Ładunek czy doładunek? No musimy sobie to wszystko przeliczyć. Teoretycznie ładunek to jest na cały pojazd, który my mamy zawieźć z punktu A do punktu B i to jest bardzo łatwo przeliczyć, bo przeliczamy sobie ilość kilometrów, tą cenę frachtową, którą nam podał załadowca i wiemy, czy się mieścimy w naszej stawce. Jeżeli tak nie jest, no to nie podejmujemy tego ładunku lub szukamy doładunku, który by nam to zrekompensował. Ale pamiętajcie Państwo, że biorąc doładunek, to nie jest cena tylko za kilometr, ale to jest również czas spędzony przez kierowcę. Przy załadunku, przy rozładunku to jest czas na przejazd dodatkowych kilometrów. I czy zdążymy z właściwym ładunkiem dojechać na czas, bo może się okazać, że przez zabranie tego doładunku straciliśmy kilka euro lub kilkaset euro na karę umowną, którą nam wręczy załadowca pierwszego ładunku z tego powodu, że nie dojechaliśmy w odpowiednim terminie. Te wszystkie aspekty trzeba brać przy kalkulowaniu kosztów pod uwagę. Niestety ta praca jest zaskakująca, jest bardzo fajna, bo nigdy nie ma takiego samego dnia. Trzeba po prostu pamiętać o tym, że rano się budzimy i coś nowego nas w tym dniu czeka.